Jakbyście mi z dziesięć lat temu krzyknęli Koper w akcji, to bym pomyślał, że nie wiem, chodzi o jakiś przepis na zupę koperkową czy coś. Ale gdy w dwa tysiące dwudziestym czwartym mówimy Koper w akcji, mamy na myśli absolutnie coś lepszego niż zupę. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Mamy majówkę, chciałoby się powiedzieć nie spać, zwiedzać, ale gdy widzimy takie pozycje, to aż chce się powiedzieć spać. Takie, bo mam tu na myśli dwie nowości od wydawnictwa Amit, które możecie już kupić w punktach z prasą, kioskach, internecie i tak dalej. Oczywiście jest, że znacznie lepszym tytułem jest tutaj ten Cooper w akcji i okładka, na której widzimy, o nie, to jest kaktus, neokaktus. Bo to po prostu mamy figurkę. Czy figurkę? Właściwie powiedziałbym dwie figurki. Więcej niż jedna figurka to
Lama.
Lama.
już całkiem opłacalny biznes, ale po kolei. Fajnym klimatem w ogóle wprowadzenia, o ile nie wiecie, o co chodzi w Dreamzzz, jest tu ktoś, kto nie wie, o co chodzi w Dreamzzz, będzie taka książeczka. Jest to książeczka zdecydowanie dla młodszego czytacza, ale jest, uważam, dla niego perfekcyjna, bo nie tylko treść nie jest zbyt długa, na końcu znajdziemy również słowniczek, co jest super, bo widzicie, nie musicie znać tego uniwersum, by się w nim połapać, ale i sama treść jest nie tylko w piękne obrazki tutaj opatrzona, naprawdę pięknie namalowane, ale i czcionka duża i wszystko. Jest skrojone po to właśnie, by tutaj młodszy czytacz się nie zanudził, a i świetnie bawił i wprowadził też w uniwersum. Naprawdę świetna sprawa. Świetna niczym kwadratowe latające łby facetki od polskiego. Nie, naprawdę super. A teraz przejdźmy do tej treści ciekawszej. Bo nie oszukujmy się, ale ja was znam, to klocki interesują was najbardziej i te właśnie rzeczy w kioskach z klockami dołączonymi do. Jeden typ dobry, jeden typ zły. Ej, naprawdę super, bo to już sprawia nam, wiecie, bawialność, tak? Mamy do, walkę dobra ze złem. Ej, naprawdę. Figurki już dostarczą wam wielu godzin łamigłówek, zagadek, porównywania, ale również też czytanej treści z dużymi obrazkami. Jakby nie to, że sama zabawka również wielu godzin wam dostarczy. A, czy wspominałem wam już, że komiksy w tych wydaniach to naprawdę majstersztyk? Tak, wspominałem w poprzednich filmach, mam nadzieję, że je też widzieliście. Oj, jakież piękne zestawy, słuchajcie, póki co mam drzewko, ale na pewno na wszystkie inne też gdzieś prędzej czy później się połaszę. Mmm, i znowu ten komiks. Ale by was tu dalej nie zanudzać i nie spoilerować odpowiedzi, spójrzcie sobie jeszcze raz na wszystkie książeczki Amitu, jakie aktualnie mamy do ogarnięcia. Naprawdę większość z nich to jest mega super opłacalna sprawa i przejdźmy do aktualnie do tego dodatku, który mieliśmy. Czy mówiłem już, że nowe opakowania z Amitu podobają mi się fenomenalnie? Tak, też mówiłem w poprzednich filmach, ale naprawdę ja się często, czekając aż otworzę sobie to, wyjmę stąd, nie mogę doczekać, aż obrócę i zobaczę obrazek. Chociażby tutaj mieliśmy, wiecie, z Mandalorianinem świetną grafikę lecącego, mieliśmy również świetną grafikę na Friendsach z panią wyglądającą jak Daria Zawiałow, która patrzy przez mikroskop, patrzy, czy mnie subskrybujesz i widzi, że, że nie i że stąd spadasz.
Prędzej niż zostawić subskrypcję. Ej, zostaw ją, co ci szkodzi? Także tu kolejna fajna grafika i jeżeli miałbym ją rozwinąć, życzyłbym sobie, że to były, wiecie, coś w stylu komiksu. Byłoby już w ogóle fenomenalnie. Choć wystarczająco fenomenalnie już jest, bowiem dostajemy tutaj, tak jak mówiłem, poniekąd dwie figurki. Koszmarnik, można by się jego czepiać, ale ja bym tego osobiście nie robił, bo uważam go za fajną, ciekawą właśnie alternatywę tych zwykłych figurek. I aż się prosi, by zbudować z nich jakąś większą armię. Już nie wspominając o tym, że naprawdę jest tutaj kilka ciekawych klocków po prostu wyposażony. Nie tylko te rogi, znane chociażby mi pierwotnie z Monkie Kida, ale i jedno oko, ale i tutaj widzicie elementy zaczepowe. Nie, naprawdę, on niby prosty, ale, ale jak się teraz przyjrzę, przypomina mi tego, wiecie, z Gwiazdy Śmierci. Nie Mynoka, a... Boże, jestem stary, jak pamięć już zawodzi. Tego, co był w Gwieździe Śmierci, tam wiecie, w sypie śmieci. Coś jest w wodzie, twoja wyobraźnia. No, nie, naprawdę jest super i ja bym osobiście chciałem jakiś zestawik, gdzie Lego oficjalnie gdzie dostalibyśmy takich z dwadzieścia. Uważam, że byłoby ekstra. Tak samo ekstra jak i Cooper. Specjalnie dałem tą minkę tutaj do miniaturki, no bo średnio pasowałaby mi tam druga, bo żebyście nie zasnęli. Ale druga to jest coś, dlaczego rozważyłbym zakup tego, tej książeczki, no po prostu, ile macie takich śpiących, tudzież, nie wiem, figurek, które zostały w brzuch i mają grymas bólu na twarzy?
Ała, to wszystko boli. Ała, to wszystko boli.
Pewnie mało. Te włoski również to jest coś, co może wam na talerzu robić jako albo ma maka makaron włoski, albo fajne włoski. Nadruk na stópkach to coś coraz częstszego, ale wciąż nie żadna oczywistość. Niebieski pas, sam skafander jest super, no i ten taki młot, a la Thor, tylko po roku w Dreamzzz. Innymi słowy, sam już Coopera posiadam, ale zdecydowanie, gdybym tej książeczki nie dostał w ramach hashtag współpraca, pewnie ten numer bym nabył, właśnie dlatego, że jest po prostu świetny. Wiecie, no słuchajcie, za tam, nie wiem, szesnaście złotych około, bo tyle ten y, produkt kosztuje w kioskach, możecie dostać aż, powiedziałbym, dwie figurki i naprawdę świetną treść i jest, jest to coś, gdzie nawet gdy nie jesteście fanami Dreamsu, warto rozważyć zakup, prawda? Mylę się, czy się nie mylę? Napisz mi koniecznie w komentarzu, jaką masz opinię. Może już to kupiłeś, jeśli nie i się wahasz, ja osobiście naprawdę szczerze polecam. Wiecie, te książeczki myślę, że dawno już mogłyby kosztować dwadzieścia, dwadzieścia pięć i wciąż by nie działa się nam krzywda. Póki są w tej cenie, też korzystajmy z tego. Korzystajmy również z majówki, moi mili. Nie tylko w ten sposób byście odrobili moje firmy, do czego oczywiście gorąco zachęcam, ale nie wiem, chociażby też idźcie na pole czy coś. Dzięki, że byliście. Widzimy się wkrótce oczywiście w kolejnych filmach. Bye!